Dobry wieczór, zapraszam na medytację z mantrami. Tytuł Komórki światła. Usiądź lub połóż się wygodnie. Upewnij się, że nic nie będzie cię rozpraszać. Zamknij oczy. Weź trzy głębokie oddechy. Skieruj uwagę do wnętrza swojego ciała. Nie oceniaj, tylko obserwuj. Wyobraź sobie, że z góry, przez czubek głowy spływa do ciebie czyste, złote światło. To światło wpływa do każdej komórki ciała, od głowy do stóp. Z każdym oddechem jego promienie rozchodzą się coraz dalej. Czujesz ciepło, lekkość, uzdrowienie. Mantry powtarzaj na głos lub w myślach. Oddychaj swobodnie, nie śpiesz się. Każdą mantrę wypowiadaj z pełnym skupieniem. Skieruj uwagę do różnych części ciała. Pozwól, by światło i słowa je wypełniły. Moje ciało jest zbudowane ze światła. Każda komórka świeci czystym blaskiem. Moje D N A pamięta harmonię. Światło uzdrawia moje wnętrze. Oddycham promieniami życia. Jestem pełnią energii i światła. Cisza wypełnia moje komórki. Świadomość mieszka w każdej cząstce mnie. Moje komórki regenerują się w miłości. Jestem polem światła. Z każdą chwilą staję się jaśniejsza. Moje komórki przyjmują uzdrowienie. Jestem światłem w ludzkim ciele.
Energia życia płynie przeze mnie swobodnie. W moim ciele jest spokój. Złote światło rozświetla moje serce. Każdy oddech przynosi uzdrowienie. Moje ciało wie, jak się uzdrawiać. Światło przenika do każdej komórki. Czuję się bezpieczna w swoim świetle. Światło przekształca wszystko, czego dotknie. Moje ciało i dusza są zgodne. Jestem zestrojona z uniwersalnym światłem. Zasługuję na zdrowie i równowagę. Jestem czystą obecnością. Moje komórki słuchają mojego spokoju. Światło usuwa stare wzorce. Jestem promienna od wewnątrz. Moja energia pulsuje światłem. Każda komórka mówi: jestem światłem. Teraz pozostań jeszcze w ciszy. Oddychaj powoli. Czuj, jak światło w tobie wibruje. Uzdrowiłaś się na poziomie komórkowym. Przywróciłaś równowagę. Aktywowałaś wewnętrzne światło. Otwórz oczy powoli. Możesz napić się wody, zapisać swoje odczucia. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji.
Jeśli się spodobała, to bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V oraz możecie mieć wpływ na rozwój naszej telewizji poprzez dobrowolne wpłaty dowolnych kwot na wrzutkę. Link do wrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. A dzisiaj się z Państwem żegnam, życząc przyjemnego, uroczego wieczoru. Mówiła Ewelina Ebenberger i zapraszam jutro na kolejną medytację o godzinie dwudziestej. Dobranoc.